Cześć, tu Agata z profilu Architekt Innowacji. Jestem architektką wnętrz i szkolę projektantów, jak wprowadzać system Smart Home do projektów z głową, bez stresu i bez wchodzenia w techniczne detale. Ten podcast powstał dla architektów i projektantów wnętrz, którzy chcą rozwijać się, projektować nowocześnie i po prostu być krok przed konkurencją. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co najczęściej słyszę od klientów, jak tak naprawdę Smart Home zmienia życie użytkownika. Bo to jest pytanie, które pada non-stop, co to daje, co to zmienia, jak ja mogę dzięki temu lepiej żyć. No i pytanie, czy warto? Oczywiście najważniejsze też yy, kwestia, którą tutaj poruszę, to jak mówić o tym w sposób prosty, inspirujący i praktyczny. Zaparz kawę i jedziemy. Wyobraź sobie taki poranek. Zamiast dzwoniącego budzika rolety powoli się podnoszą. Delikatne światło w sypialni, ulubiona muzyka w tle. W kuchni już świeci się światło, a ekspres przełącza się w tryb gotowości. Termostat grzeje tylko w łazience, żeby było przyjemne ciepło. Ty wstajesz i nie klikasz żadnego przycisku. Brzmi jak bajka? To poranek mojej klientki Ani, która przez lata mówiła: nie chcę żadnej technologii, tylko ciepło i spokój. A teraz co mówi? Nie wiedziałam, że poranek może być taki spokojny. Dom po prostu sam wie, co ma robić. I słuchajcie, jako architekt, projektując dla Ani, zaczęłyśmy od stylu i układu funkcjonalnego, ale prawdziwa zmiana przyszła, gdy zaprojektowałyśmy scenę poranek. Kluczowy moment? Uświadomienie sobie, że najważniejszy luksus to nie nowa sofa, ale brak stresu o szóstej trzydzieści rano, kiedy musisz wyszykować dzieci, kiedy musisz się ubrać, pomalować i jeszcze po prostu milion rzeczy dookoła zrobić. I na tym przykładzie, czyli na przykładzie Ani, mogę Wam powiedzieć, że dla niej najważniejszą i najfajniejszą funkcją, jaką ma w domu inteligentnym, to właśnie scena poranek. Oczywiście funkcji ma również więcej, ale chciałam Wam pokazać, że dla każdego klienta co innego jest ważne i dla niej właśnie ta scena poranek była najważniejsza. No i idąc dalej w temacie poranku, to przypomnijcie sobie i zobaczcie, czy macie coś takiego, poranek z krzykami. Zgasiłaś światło, zamknęłaś drzwi, alarm działa. No to jest taka tak naprawdę klasyka rodziny dwa plus dwa, gdzie po prostu w hałasie, w pośpiechu wszyscy wychodzimy o określonej godzinie z domu. I teraz słuchajcie, jaka może być tego wersja smart.
W wersji Smart wychodzisz z domu, klikasz jeden przycisk przy drzwiach wejściowych albo przycisk w aplikacji i co się dzieje? Jednocześnie gasną światła, zasuwają się rolety, system uzbraja alarm, klimatyzacja przechodzi na przykład w tryb eko, a Ty dostajesz powiadomienie: dom zabezpieczony. Oczywiście ta scena wyjście może wyglądać całkowicie inaczej, wszystko zależy od potrzeb klienta, ale z takich podstawowych funkcji, które ona zawiera, czyli takich najbardziej użytecznych, to właśnie te, które wymieniłam. No i moja klientka Iza powiedziała, ten jeden przycisk uratował moje poranki i moje <laughs> małżeństwo, bo notorycznie kłóciłam się z mężem i jeden drugiego poganiał, przypominał, czy to zrobiłeś, czy to zrobiłeś, wróć się, zamknij, domknij. Więc słuchajcie, jak widzicie, plusów może być dużo. Ja jako architekt, projektując wnętrza, zawsze pytam klienta, gdzie najczęściej zaczyna i kończy dzień. Przy drzwiach wejściowych często dzieje się najwięcej. W projekcie Izy stworzyłyśmy logiczny punkt dowodzenia i dziś wiem, że dobrze zaplanowany przycisk może być bardziej terapeutyczny niż poranna kawa. No i słuchajcie, taki dzień z domem inteligentnym to nie tylko pobudka, nie tylko scena wyjścia z domu, to mnóstwo scen i sytuacji, które dzieją się w ciągu dnia. Ale chciałam Wam przywołać jeszcze jedną sytuację, czyli scenariusz, gdzie wieczór sam się układa. I jak to może wszystko wyglądać? Dzień się kończy, Wy ogólnie często macie już dość po całym dniu, ja mam tak często, i chcecie tak naprawdę tylko wyciszenia. No i moja klientka Asia miała jedno marzenie. Nie chcę myśleć, co mam włączyć, chcę kliknąć raz i mieć święty spokój. No i słuchajcie, w takiej scenie wieczór możemy sobie dopasować oczywiście różne funkcje, ale co ja mogłabym zaproponować swojemu klientowi w scenie wieczór? Światło przygasa, delikatna muzyka zaczyna nam gdzieś tam w tle grać, w sypialni robi się cieplej, rolety się zamykają, a dom wycisza się razem z tobą. I z mojej perspektywy jako architekta projekt Asi to był moment, kiedy zrozumiałam, jak dużo emocji przenosi się na wnętrze. Ona potrzebowała domu, który wie, kiedy odpuścić i to się da wszystko zaprogramować, nie tylko światło, ale jak widzicie również całą atmosferę. No i słuchajcie, te trzy scenariusze, które Wam podałam, to scenariusze, które mocno poprawiają komfort naszego życia, funkcjonalność całego wnętrza i po prostu ułatwiają to życie. Natomiast ja systemy Smart Home bardzo doceniam za to, że one mocno mogą poprawić bezpieczeństwo domu. Więc kiedy mówimy o Smart Home, często skupiamy się na tej wygodzie i komforcie, ale jest coś, co dla wielu moich klientów jest ważniejsze – poczucie bezpieczeństwa.
I mam klienta, który często wyjeżdża służbowo. Zawsze martwił się, czy ktoś nie obserwuje jego domu, gdy nie ma go w środku. Teraz, kiedy system Smart symuluje obecność, zapala i gasi światła o losowych porach, odtwarza dźwięki z głośników, podnosi i opuszcza rolety, czuje się po prostu spokojniejszy. Dodatkowo dostaje powiadomienia, gdy ktoś zbliża się do furtki albo gdy czujnik ruchu zauważy aktywność. A gdy jego żona wraca wieczorem, dom sam rozświetla podjazd i otwiera bramę. Bezpiecznie i automatycznie. Jako architektka w projektach, które prowadzę, coraz częściej pojawia się temat systemu Smart Home i coraz częściej w kontekście bezpieczeństwa. I nie chodzi o sam alarm, chodzi o to, żeby dom dbał o domowników, nawet gdy ich nie ma w środku. To daje zupełnie inną jakość spokoju. I co ciekawe, ten temat pojawia się zarówno u rodzin z dziećmi, jak i u singli, kobiet mieszkających same czy seniorów. To jest taka potrzeba ponadstylowa, jeśli mogę to tak określić. I co z tego wszystkiego wynika? Smart Home nie zmienia świata, ale zmienia codzienność użytkowników. I to w sposób, który czuje się naprawdę każdego dnia, jeśli już z tego korzystamy. Mniej stresu, jak zauważyliście, więcej spokoju. Mniej kliknięć, więcej odpoczynku, mniej a czy ja zamknęłam, czy domknęłam, wróć się, zrób to. Więcej poczucia bezpieczeństwa, nie tylko realnego, ale też emocjonalnego. I dla mnie jako architektki to nie tylko funkcje, to narzędzie, które po prostu sprawia, że lepiej zadbać o człowieka w przestrzeni. I to staram się przekazywać w moich szkoleniach dla projektantów, wszystkich podcastach i podczas prowadzenia mojego Instagrama Architekt Innowacji, bo nie chodzi o technologię, chodzi o człowieka, a ta technologia przybliża nas do tego lepszego celu, lepszego funkcjonowania i życia. Dziękuję, że byłeś dzisiaj ze mną, byłaś ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek pokazał Ci, że Smart Home to nie bajer, to konkretna jakość życia, którą można zaprojektować. Już za tydzień kolejny odcinek opowiem, czym się różni Smart Home od smart gadżetów, bo to zupełnie dwie inne ligi i warto wiedzieć, czym kuszą klienci, a co realnie działa. Zasubskrybuj podcast Smart Architekt i wskocz na Instagram Architekt Innowacji. Do usłyszenia i pamiętaj, ty nie projektujesz tylko wnętrz, ty projektujesz sposób, w jaki ludzie będą żyć. Pozdrawiam, Agata Łydek-Grzywa.